Cześć, to znów ja. Dzisiaj będę nagrywał piosenki. Dzisiaj i już zaczynamy. Magiczny kraj, malowidło z raj. Poznacie ten malutki kraj, który ma wspomnienia z raj. Malowidło oto jest i z tego kraju jest. Poznacie ten malutki kraj, który ma wspomnienia z raj. Ty, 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 ty. Jaki kraj to jest i w naszej głowie jest. No to wiesz już, co to jest. Oczywiście, że to myśl jest. Poznacie ten malutki kraj, który ma wspomnienia z raj, raj na oj. Pa! Zostawcie łapkę w górę!